Dzień dobry moje drogie ryby. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na grudzień. Zapraszam również do Vimeo, tam znajdziecie czytanie o miłości grudniowe, link do Vimeo w opisie filmu. Zaczynamy od przesłania dla Was. Radość. Radujesz się miłością do życia, cieszysz się tym, co robisz. Ogólnie radość, radość, jeszcze raz radość będzie dla Ciebie ważna, moja droga rybo, w grudniu i super. Zobaczmy sedno sprawy. dziesięć kielichów, no kochani. No nie wiem, nie wiem, mam nadzieję, że tak będzie. Bo dziesięć kielichów to jest w ogóle Wasza energia, bo to jest Mars w rybie, prawda? I ona mówi o stworzeniu perfekcji emocjonalnej. Czymkolwiek ta perfekcja emocjonalna dla Ciebie, droga rybo, jest. I tu jest ta radość przed Tobą. Więc jakie będzie wyzwanie tej sytuacji, żeby coś uleczyć, naprawić? Czas strzelca przed nami i to jest czas grudniowy i może właśnie grudzień będzie dla ryb miesiącem, w którym będziecie rozwijać absolutnie satysfakcjonującą relację, w której już jesteście, a może jakąś nową relację w Waszym życiu. Jesteś świadomy, że bycie szczęśliwym oznacza, że jesteś na właściwej drodze. I tutaj jesteś na właściwej drodze, ze spokojem, absolutnie nie tracąc równowagi, będąc stabilnym, lojalnym, radujesz się tym, co się dzieje, tak? Pięknie. Najładniejsze czytanie na razie się zaczyna. No dobra, idziemy dalej. Przyczyna tej sytuacji, Królowa Mieczy. Ktoś Ci powiedział wprost, czego chcesz, albo Ty powiedziałeś wprost komuś, czego chcesz. Mamy też przyczynę taką, że ktoś odszedł i jest teraz jakby jest eksem już, tak? Ach, przepraszam, no właśnie coś runęło, coś się zawaliło, a tutaj jest coś nowego przed Tobą. To też tak może być, więc bardzo proszę, żebyście sobie też dostosowali tę sytuację do swojej, do swojego życia obecnego, ponieważ tutaj były jakieś wyzwania wcześniej. Królowa Mieczy często oznacza rozwódkę. Królowa Mieczy często oznacza osobę, która, nazwijmy to, no przeszła sporo już. Hmm. Natomiast cokolwiek przeszłyście w przeszłości, to wydaje mi się, że w grudniu następuje jakiegoś rodzaju poprawa ogromna. Gotowość do stworzenia związku, relacji satysfakcjonującej. Macie jakiś powód ku temu. No dobra. Ym...
A tu jest też odpowiedzialność, słuchajcie. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć. Taka świadomość mocy tego, co chcemy stworzyć. I to też jest powodem tej sytuacji dla mnie. Co w przyszłości? Król monet. No, jakaś poprawa zawodowa może, nowe możliwości zawodowe. Król monet to nie jest wasza energia. Byk, panna, koziorożec. To jest ktoś, kto e, był dla was ważny po prostu. Jak on mi się, to jest osoba, która mi kojarzy się z jakąś stabilizacją, z poczuciem bezpieczeństwa, z takim spokojem. E, on może jakby wam pomagał przejść przez jakiś moment trudny, był dla was po prostu. Um, to jeśli to wy, to bardzo świadomie i bez pośpiechu byliście na etapie, yy, czy też w procesie podejmowania jakiejś decyzji, podejmowaliście jakąś decyzję, tak? Wiedzieliście, do, czym dysponujecie, co jest dla was ważne, a dla części z was to jest osoba, od której ta królowa mieczy się odcina. Byk, panna, koziorożec. I może i dobrze, bo następuje jakiegoś rodzaju zmiana, naprawa, jesteś bardziej wycofana w stosunku do tej osoby i następuje tutaj jakby jakiegoś rodzaju połączenie. Pytanie, czy z nią, czy z, czy z kimś innym. Um, najlepsze, co da się osiągnąć. Karta siły. Tarot. Powiem Ci tak, droga rybo, e, no, mocy i siły Ci nie zabraknie. Cokolwiek zapragniesz zamanifestować, możesz to przyciągnąć. E, tą osobę w sensie, to szczęście. Mm. Bo tak naprawdę, tak jak powiedziałam, jesteś świadomy, że bycie szczęśliwym oznacza, że jesteś na właściwej drodze. Tutaj być może faktycznie odwróciłeś się od kogoś, kto za bardzo myślał, za mało działał, ale teraz jakby ta nowa droga się przed tobą rysuje. I to jest jakby, to jest też dla mnie taka pomoc, sytuacja, w której my czujemy się dobrze, że możemy pomagać innych, wspierać innych, wewnętrzny głos, który was prowadzi i to jest najlepsze, co jakby da się osiągnąć. Natomiast siłę lwa masz, serce lwa, hart ducha ogromny, wielką wrażliwość, którą jesteś w stanie połączyć z taką um, asertywnością i um, powiedziałabym też um, upartością. To jest właściwie to samo. Brakuje mi trochę słowa, powiem wam. No wiecie, chodzi mi o to, że kiedy jesteśmy łagodni, to jesteśmy łagodni. Natomiast w momentach, kiedy trzeba ryknąć, no to trzeba ryknąć, ale nie chodzi mi o krzyk, awantury i dramy, tylko po prostu wyrazić dosadnie chyba to, co nam leży na sercu, to, co mamy do powiedzenia. E, najbliższa przyszłość. Dzień dobry. Nowa praca, nowe możliwości, najlepsze czytanie ryby mają. Nowy związek też. Szansa na to przynajmniej, bo asy to szanse, więc ta szansa zależy od Was. W sensie tworzenie tej szansy dalej, wzrost tej szansy, rozszerzanie świadomości tego, co możemy z tym zrobić, Dostrzeganie, jakie to, no, jakie to niesie możliwości, to zależy od Was, czy zechcecie to, z tego skorzystać. Bo jeśli wcześniej tutaj ktoś Wam nie oferował, e, jakby to powiedzieć, czegoś realnego, czegoś, czego, co Waszym zdaniem, na co zasługujecie, to tutaj dostaniecie ofertę, która jest naprawdę w porządku, w sensie taka serio, warto jej zaufać, to bym chciała powiedzieć. A Wy macie połączenie silne ze sobą. I intuicję, i, i wiarę w siebie, i jakby chęć do walki o to, co jest dla Was ważne, i tą moc, i tę siłę, to wszystko jest. I to może być nowa osoba. Jeśli słuchają mnie osoby po przejściach, po rozstaniach, które odwróciły się od kogoś, to może by zbyt długo podejmował jakąś decyzję. To tutaj jest nowa oferta i okej, no, może nastąpi uzdrowienie, naprawa i to będzie oferta od tej osoby, ale to może być też nowa osoba, słuchajcie. A wasza moc. Siedem mieczy, wyobraźnia jest waszą mocą. Tylko kurczę, to siedem mieczy jest takie, wiecie, ym, no trzeba tutaj naprawdę uważać, bo yy, to ma ten swój wydźwięk taki ciemniejszy. Żeby ta wyobraźnia was nie zgubiła. O to ja bym chciała w ten sposób to powiedzieć. <laughs> Po prostu, żeby was wyobraźnia nie zgubiła. Ona jest waszą mocą, tak? Nie dajecie się zaskoczyć, e, patrzycie za siebie, jakby ostrożnie działacie. Może nie chcecie przechodzić jeszcze raz jakiejś sytuacji, tak to nazwę. Natomiast yy, macie jakiś dar w sobie, który niesie korzyść ogromnym, ogromną też innym. Więc jeśli to jest zawodowe, to nie zdradzajcie wszystkich pomysłów od razu. Zachowajcie coś dla siebie, no póki nie wiem, no nie podpiszecie jakichś dokumentów konkretnych, tak? Póki nie będzie tej świadomości, że mamy sprawę już połapane, że możemy czuć się komfortowo i pokazać w ogóle jeszcze więcej e, od siebie, w sensie dać jeszcze więcej w tej całej sytuacji. Co z zewnątrz? Miłość. No czy chcecie, czy nie miłość. Miłość, silne połączenie, jakby i tutaj się przeplata, słuchajcie, i miłość do pracy, i miłość do drugiego człowieka, bo dwa kielichy, yy, wiecie, no to jest miłość do tego, co robimy. Jeśli robimy to, co kochamy, no to są to dwa kielichy. Z zewnątrz ktoś może chcieć z wami ustalić intencje, z zewnątrz w ogóle taka ogromna wrażliwość, dobroć, osoba, którą można łatwo zranić, to też jest z zewnątrz. To nie znaczy, że jakaś, jakiś słabeusz, ale po prostu osoba wrażliwa, więc jakby i chyba jesteście na siebie nawzajem wrażliwi, też jeszcze chciałabym to tak powiedzieć, więc e, tu w ogóle można się uporanić troszkę, więc ale, dlatego uwaga z tą, nazwijmy to, e, wyobraźnią.
Um, nadzieje i lęki. Dziewięć buław. No więc tak. Nadzieja, że tym razem wyjdzie, że tym razem wszystko będzie w porządku, że ta przyszłość, o której ja myślę, ona się zrealizuje, że już się odgrodziłem i zostawiłem za sobą, zostawiłam za sobą to, co wcześniej powodowało, że teraz czasami czuję się tak zmęczony, jak ten umęczony wojownik na tej karcie. Nadzieja, że starczy mi sił, starczy ci sił. Masz lwa tutaj, kurczę, w pozycji najlepsze, co da się osiągnąć, więc wydaje mi się, że sił ci nie zabraknie. Natomiast jeśli chodzi o lęk, to tutaj jest dużo lęku też właśnie, od razu powiem. Dlaczego? Dlatego, że my z jakiegoś powodu się ogrodziliśmy tymi, tymi buławami. Tak stoimy jakby trochę opierając się o tą, o tą dziewiątą buławę, więc coś do tego doprowadziło. I ta sytuacja może, czy też rozmyślanie o niej czasem, o, o tym, żeby ona się być może nie powtórzyła, może budować trochę lęku w tobie. Czy tym razem się uda, tak? Czy, to, czy, czy wszystko w porządku, czy jestem bezpieczny, bezpieczna, to jest taka energia. Wynik. Pięć monet. To zaskakujące, poczekajcie. Może, ci wam, może wam zabraknąć, e, może wam zabraknąć siły do tej nowej drogi, albo będziecie po prostu zmęczeni pod koniec roku pracą. E, część ryb się uwalnia od toksycznych sy- sytuacji. Przechodzi jakiegoś rodzaju detoks, e, wychodzi z jakiegoś nałogu, mam nadzieję, e, po prostu. Natomiast tutaj wynik, słuchajcie, no to mamy tak, pięć monet, transformację i doprecyzowałam to jeszcze koła, kołem fortuny, więc ta zmiana, którą Wy tutaj będziecie przechodzić, ona będzie dla Was wyczerpująca. Dla części z Was ta nowa praca, która Was pochłonie mega i jest naprawdę czymś bardzo interesującym, po prostu wyczerpie Was fizycznie pod koniec, no może nie pod koniec, no po prostu wyczerpie Was fizycznie, tak? Dla części z Was, jeśli idziecie w nową relację, przechodzicie z jednej relacji do, drugą rela- do drugiej relacji, to trzeba zdać sobie sprawę, że to uszczupli Wam coś. Natomiast tu później jest koło fortuny, więc jakby los Wam przyniesie jakiegoś rodzaju, moim zdaniem, możliwości, które też sami sobie nakręcicie i na które też sami sobie e, zapracujecie do tego, żeby złapać to w ręce. Bardzo Wam dziękuję, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.